DICE jakby trochę ratowało się ostatnio opublikowanymi gameplayami czterech specjalistów. W tym materiale chciałbym zwrócić uwagę na kilka dosyć ciekawych szczegółów odnośnie tychże urywków, a do tego nieoficjalne, ale bardzo prawdopodobne daty testów beta oraz kolejne efekty grzebania w plikach przez temporyala. Tym razem zamiast intro wsłuchajmy się w motyw dźwiękowy Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Gameplay, bo gameplay, który miał być chyba jakimś takim sygnałem odnośnie ostatniego chaosu informacyjnego. Wygląda całkiem ok, ale co trzeba zaznaczyć, to to, że jest to już nieaktualny build, który nie prezentuje finalnych tweaków na betę, więc na kilka rzeczy można przymrużyć oko. Na początek Webster McKay niezwykle podobny do aktora Jake'a Gyllenhaala. Kanadyjczyk posiada linę z hakiem oraz cechę zwiększającą jego zwinność czy skracającą czas celowania. Animacja z trzeciej osoby podczas eliminowania wroga bronią białą też nie wygląda źle, natomiast moim zdaniem z pierwszej osoby całość prezentowała się jakoś tak bardziej przekonywująco. Maria Falk, a raczej jej pistolet strzykawka, przeszedł sporą zmianę, bowiem po testach alfa deweloperzy postanowili, że ów gadżet będzie mógł jedynie leczyć członków drużyny, a nie dodatkowo ich reanimować. W tej kwestii do gry powraca defibrylator, który ma to zbalansować. Borys rozkłada swój system wartowniczy, który zaznacza cel, do którego prowadzi ogień. Najciekawszy, a zarazem najbardziej intrygujący jest dla mnie Kasper, który oprócz drona ma coś w rodzaju czujnika, który sprawia, że jeśli wróg pojawi się bardzo blisko nas, to na dole ekranu wyświetli się krótka czerwona poświata. Pewien szczegół dotyczy wskaźników od zadawanych przeciwnikowi obrażeń. Oprócz oddzielnego koloru za trafienie w głowę i ciało, które znamy z poprzednich części, dojdzie osobne oznaczenie sygnalizujące przebicie pancerza wroga, bowiem jak się dowiedzieliśmy, każdy specjalista, a nie tylko Irish, uzyska ten dodatkowy pasek do żywotności naszych postaci. Wciąż czekam na ujawnienie pozostałych personaliów specjalistów, jednak możemy przypuszczać, że będzie to Sundance, Jisoo Paik, Konstantin Angel, Navin Rao oraz Espinoza. W kwestii bety to deweloperzy nie chcą zdradzać jeszcze szczegółów, ale zagadnienia uzupełnia nam sam Tom Henderson. Według niego dwudziestego września dostęp dostaną media oraz wybrani twórcy. dwudziestego drugiego ma zejść embargo, a dostęp mają otrzymać osoby z preorderów, natomiast dwa dni później testy zostaną udostępnione dla wszystkich. Stawia na to dziesięć kopii gry. Informacje wykopane ponownie przez Temporyala tym razem odnoszą się do systemu progresji. Specjaliści mają mistrzowskie mundury jako nagroda za zdobycie nim maksymalnego poziomu i jeśli sięgniecie pamięcią wstecz, to jest to coś w rodzaju zadań za dwudziesty poziom klasy z Battlefielda pięć. Idąc dalej, możemy śledzić konkretny przedmiot oraz sprawdzać kryteria jego odblokowania na bieżąco podczas gry. Obecnie maksymalny poziom przybliżenia celownika to razy dziesięć. Powrócić mają również baretki czy odznaczenia za osiągnięcia w danym trybie, co przypomina mi rozwiązanie z Battlefielda jeden.
No i to generalnie tyle. Film miał pojawić się nieco wcześniej, no ale niestety szef wdziąśle skutecznie mnie do tego zniechęcał. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do usłyszenia. Cześć!